Hej! Witamy Was serdecznie. Wychodzimy naprzeciw Waszym oczekiwaniom i odpowiemy na wszystkie pytania, które nam zadaliście. Zaczynamy. Zastanawialiście się kiedyś, czy po tej szkole możemy zostać tylko księdzem albo zakonnicą?
Tylko i wyłącznie.
No co ty dajesz?
Nie.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak. Tak naprawdę to nie.
Nie no, weź im coś powiedz.
No ale nie macie.
Ja?
No a kto?
No dobrze, więc ja się wypowiem. Nigdy w życiu o tym nie myślałem. Idąc do tej szkoły, myślałem tylko po, o tym, żeby ją skończyć z dobrymi wynikami matur.
Czy na wycieczki jeździmy tylko na pielgrzymki?
A myśleliście?
Serio? Nie wiem, nie wiem, kto zastanawiał się nad tym pytaniem, ale naprawdę mamy szeroki wybór wycieczek w najróżniejsze miejsca, od Włoch do Krakowa, po Bolszewo i...
Do Pragi, po Złotniki nawet.
Pamiętajmy o tym, że nasze wycieczki nie kończą się tylko na Polsce, ale również są w innych krajach, międzynarodowe, tak więc jest co wybierać, kochani.
Międzynarodowe.
Kolega pyta, czy mamy codziennie religię?
No oczywiście, że nie.
Mamy religię dwa razy w tygodniu.
Tak, jak w każdej innej szkole.
Tak jak w każdej innej szkole. W szkole panuje sztywna atmosfera, a ojcowie i nauczyciele trzymają nas na dystans?
No, gdyby tak było, to nie moglibyśmy nagrywać tego filmiku w takiej atmosferze, jaka jest teraz.
Czy poza zajęciami szkolnymi mamy tylko różańce i koronki do Bożego Miłosierdzia?
Oczywiście, że nie. Mamy wiele zajęć dodatkowych, takich jak biologia czy chemia, które bardzo wszystkim pomagają.
Mamy również siatkówkę, koszykówkę czy fotografię. Każdy znajdzie coś dla siebie. Czy żeby dostać się do tej szkoły, trzeba być chrześcijaninem? Yy, według otwartości szkół pijarskich, tradycją szkoły pijarskiej jest otwartość na każdego ucznia bez kierowania się jego pochodzeniem społecznym, narodowym, wyznawanymi poglądami czy przekonaniami religijnymi. Otwartość ma nadto swój głębszy wyraz w szczególnym traktowaniu tych, którzy doświadczają ubóstwa lub innych poważnych trudności. Dla nich bowiem w pierwszym rzędzie szkoła kalasantyńska została powołana. Czy na każdej lekcji się modlimy?
Nie, e, mo- modlimy się tylko na rozpoczęcie i zakończenie dnia.
Ile punktów potrzeba, aby się dostać? Nasza szkoła nie ma żadnych progów punktowych. Wystarczy rozmowa z ojcem dyrektorem, jednak nie jest to łatwy orzech do zgryzienia, trzeba wytrzymać tą presję. Jednak nie ma nic ponad to. Musi, wystarczy, że wystarczą chęci, No i tyle. Jeśli ja się dostałam, wy też się dostaniecie. Jakie profile są do wyboru?
O, i to jest bardzo ciekawe pytanie, bo w tej szkole są do wyboru dwa profile. Profil biologiczno-chemiczny, na którym rozszerzamy biologię, chemię i angielski.
Oraz matematyczno-fizyczny, na którym rozszerzamy matematykę, fizykę i informatykę.
Każdy znajdzie coś dla siebie. Czy sala gimnastyczna jest dobrze wyposażona?
Oj, to jak!
Ojej!
Po ostatnim remoncie mamy naprawdę dużo nowych rzeczy, nawet ściankę wspinaczkową, na której też e, się wspinamy. Pod nadzorem nauczyciela oczywiście.
Pamiętaj też o małej salce nad salą, w której można ćwiczyć sztuki walki i gimnastykę.
No właśnie.
Ostatnie jednak nie mniej ważne pytanie. Jaka atmosfera panuje w naszej szkole?
Idealna. Genialna.
Możemy cieszyć się prawdziwie rodzinną atmosferą.
Jeszcze jak?
Totalnie, jak najbardziej.
Jeśli i ty chcesz być częścią tej rodziny, zapraszamy w nasze skromne progi.